Hejka, dzisiaj chcę wykorzystać tutaj ukształtowanie terenu w mojej okolicy. Jestem na Pustkach Cisowskich, plac zabaw przy ulicy Rumskiej. Yy, Tutaj jadę góralem, dlatego że chcę objechać, przejechać, objechać trochę Długą Górę. Kursik już mam dawno na stronie, ale nie było filmiku, więc chcę tutaj to zrobić, żeby, żeby był też filmik do, dla zapoznania się. Także jedziemy. No start, jak mówiłem, plac zabaw, ulica Rumska. Jedziemy tutaj i to już tą ścieżynką taką. Tu na początek po lewej mamy osiedle. Zasłyszałem kiedyś, nazywają chyba Alkony. Za chwilę będziemy przejeżdżać koło osiedla Zamek. No właśnie, mamy osiedle Zamek. Tu na wysokości tych schodów, zaraz jakieś dziesięć metrów za, jest możliwość podjechania sobie w prawo takim wąwozikiem i w pewnym sensie jak gdyby przecięcia Długiej Góry. Można tam potem zjechać w okolicach ulicy Owsianej przy policji lub pojechać też na samą Długą Górę podjechać. Teraz sobie tutaj tą łagodnie w prawo lub też prosto jednak patrząc. Teraz tutaj ta nasza dróżka łączy się jak gdyby z drogą, która szła bezpośrednio z pętli autobusowo-trolejbusowej i tu skręcamy w prawo, także mamy pierwszy dość mocny podjazd. No tu dojeżdżamy do takiej głównej alei, głównej ścieżki. Skręcamy w lewo. Nie sposób jej przeoczyć, bo wiedzie w zasadzie krawędzią. Tam w dół konkretnie. Z krajem tutaj. Dosłownie po dwudziestu do trzydziestu metrach tą taką ścieżką dużą. Skręcamy tu w lewo. Mamy szybki, mocny zjazd. No i jesteśmy ponownie na dróżce, która prowadzi z Pustek No teraz kilkadziesiąt metrów i zaraz w prawo. Drugi dosyć taki intensywny podjazd. Tu są oczywiście dość mocne zarośla, zarośnięte wszystko, ale droga jest. Także nie można jej przeoczyć. Akurat w tej chwili leżą tutaj drewno składowane tu w prawo. Jest taki, można powiedzieć, że trochę widać, bo jak się skręci. Proszę bardzo, jest. Zobaczymy, czy się da przejechać. Chyba tak. I tu w lewo. I jesteśmy na singlu wzdłuż Długiej Góry. No i właśnie jesteśmy. To jest to miejsce, dosyć tutaj z lewej strony ta droga z pustek. Tu zaraz będzie ławeczka, duży kamień i zjazd do w prawo, jedziemy w lewo, można jechać do Rumi. Tu też jest niezły podjazd. Już też na kursie jest jakimś. Tu dzisiaj pusto, ale generalnie jest to tutaj akurat ta droga jest często tutaj uczęszczana przez spacerowiczów, przez ludzi z psami, z dzieciakami, z wózkami, no bo jest bardzo lekko nachylona, właśnie ktoś tam jest. W każdym razie tu trzeba być czujnym, bo potrafią ludzie z tej, z każdej strony, tutaj szczególnie w naszym kierunku z lewej strony yy, wchodzić z osiedli. Tutaj, gdzie już tak widać osiedlowe drogi, skręcamy w prawo, zaczynamy właśnie podjazd. Są dwa, w prawo, w lewo, dwa, dwie możliwości. Tutaj jedziemy bardziej tą lewą. Tą z prawej to byśmy wyjechali tam, gdzie mówiłem o tych schodkach przy osiedlu Zamek. No tu widać ogrom wysokość tej góry. Naprawdę jest co objeżdżać i pod co podjeżdżać.
Tu już w zasadzie można powiedzieć, że ten podjazd na mapie jak gdyby tworzy taką, że jest długi, ale generalnie ma właśnie takie miejsca bardzo wypłaszczone, wręcz nawet zjazdowe. Także tu znowu jest podjazd. Także od tego wypłaszczenia takiego, tam gdzie mówiłem o drogach osiedlowych, to była ulica Owsiana, okolice Owsianej. Jest cały czas może podjazd, ale on jest właśnie, mówię, taki prze-, poprzeplatany. Także jest sporo chwil na wytchnienie. Tu też mówię, ważne, żeby patrzeć na ślad, bo tu są ścieżki różne, można się pomylić. Oczywiście nie zginiemy, ale no jeśli chodzi o to, co ja tutaj pokazuję, no to będzie dokładnie ślad i już w zasadzie zjazd. Końcówka tego zjazdu jest, można powiedzieć, bardzo taka wymagająca z tego powodu, że jest tam bardzo duży piach. Naprawdę piach, który, że tak powiem, wciąga. Więc to dosłownie może trzydzieści czterdzieści metrów. I już jesteśmy przy placu zabaw. Zaraz będzie widać, o co mi chodzi, tak jak tutaj. No jedziemy przez taką piaskownicę. Podjeżdżać tutaj jest naprawdę bardzo trudno. Zjeżdżać oczywiście nie ma większego, ale no trzeba uważać, właśnie żeby się nie ukręcić, nie oślizgnąć. Do tego te wyżłobienia tutaj. No i finito. Mamy plac zabaw. No nie była ta końcówka taka zła, zdarzało mi się tutaj zjeżdżać i było gorzej. Więc tak to wygląda.